Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie powiemy sobie troszeczkę o kolejnym koncercie Juice WRLD'a w Fortnite. Ale jeszcze przed przejściem do filmu to prosiłbym was o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. A teraz do filmu. Koncerty w Fortnite są od wielu lat, od Marshmello po Travisa Scotta, Ariany Grande, a kończąc nawet na Billie Eilish bądź Juice WRLDzie. I tutaj jeszcze chciałbym powiedzieć, że nagrywając po prostu pewien live, zauważyłem scenę koncertową i powiedziałem wam, że prawdopodobnie będzie koncert, a kilka godzin na Twitterze pojawiło się dokładnie ten sam leak, który przewidziałem. Dlatego możemy być pewni na przysłowiowe sto dziesięć procent, że takowy koncert odbędzie się za tydzień. Tym bardziej, że na trailerze sezonu siódmego w rozdziale drugim była scena z koncertu i takowy koncert pojawił się w tym sezonie. Później przez kilka sezonów nie było ani na trailerze koncertu, ani w grze i teraz znowu na trailerze tego obecnego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim mieliśmy koncert i teraz prawdopodobnie również będzie koncert. Z jednej strony wiemy, że leakerzy przepowiadali nam jeszcze w październiku ubiegłego roku, że Billie Eilish zagra najbliższy koncert w Fortnite, a z drugiej strony Fortnite chce obecnie nawiązać współpracę właśnie z menadżerem Juice WRLD'a, więc opcje są dwie. Albo Juice WRLD, albo Billie Eilish, aczkolwiek obstawiałbym Juice WRLD'a. A tak jak macie w tytule tego filmu, koncert będzie na wodzie. Niedaleko Sanktuarium Siódemki pojawiła się wielka wyspa pływająca na pontonie firmy ubezpieczeniowej w Fortnite No Sweat Storage. To dokładnie ta sama firma, która między innymi chroniła Zalew Zastoju podczas zalania mapy w sezonie trzecim rozdziału drugiego. A na takowej wyspie nie dość, że możemy znaleźć bardzo dużo materiału, jakim jest metal, to dodatkowo możemy znaleźć rzeczy do budowy koncertu, a dokładniej to sceny koncertowej i przebitki macie teraz w tle, które były nagrywane na ostatnim live'ie. Wy w komentarzach koniecznie podzielcie się tym, co sądzicie o nadchodzącym koncercie w Fortnite w sezonie trzecim rozdziału trzeciego, a na ten moment się będę z wami żegnał i trzymajcie się, siemanko.
Know how to party.
Z okazji rozpoczęcia wakacji dwa tysiące dwudziestego drugiego organizuję dla was konkurs na pięć tysięcy fałdolców. Wyniki takowego konkursu ogłoszę wam na Discordzie, do którego link macie w opisie w ostatnim tygodniu wakacji. Aby wygrać, musisz zostawiać łapkę w górę pod każdym filmem, który będzie się pojawiał do momentu ogłoszenia wyników, subskrybować kanał z dzwoneczkiem oraz pod każdym filmem, który będzie się do tamtego czasu pojawiał, pisać komentarz o treści wakacje. A teraz powodzenia!